Hej, pamiętacie Vaporwave? No przynajmniej ja pamiętam, bo na początku zeszłej dekady ten gatunek graficzno-muzyczny oparty silnie na remiksowaniu utworów lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych skradł moje serce i bardzo przyjemnie oddziaływał na me poczucie estetyki. Ale możecie się w sumie zastanawiać, albo nie, nie ma tu przymusu, co to jest ten cały Vaporwave? I bardzo ciężko jest mi określić to jakoś jednym zdaniem. Powiedziałbym, że definicji Vaporwave'u należałoby upatrywać w dwóch filarach. Pierwszym jest wykorzystanie zdeformowanych, zazwyczaj spowolnionych starych piosenek, nagrań, ale też grafik, czy w ogóle wszelkiego rodzaju found footage, które najczęściej mają na celu wywoływać poczucie nostalgii. Z tym, że ta nostalgia może dotyczyć też czasów, których nie pamiętamy, na przykład lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. Ale to oczywiście nie wystarcza, by zrozumieć Vaporwave. Bo wydaje mi się, że lepiej jest o tym gatunku myśleć jak o takim nośniku pamięci kulturowej, czy też jako medium. Amerykanie mieli już swój Vaporwave, w którym medytowali nad drapieżnym, korporacyjnym kapitalizmie lat osiemdziesiątych, konsumpcjonizmem, globalizacją, kulturą biznesu, ale także nad dystopijnymi wizjami końca humanizmu i początku czegoś, co porównać moglibyśmy do wikiańskiej ery wtórnego barbarzyństwa, w którym stosunki emocjonalne zostają zastąpione przez relacje ekonomiczne. Vaporwave to z pewnością bardzo obszerny, ale także nośny temat, więc nie ma nic dziwnego w tym, że dotarł także do Polski, chociaż o parę lat spóźniony. No bo kiedy puryści Vaporwave'u wieścili koniec gatunku, kiedy wszedł do mainstreamu za sprawą teledysków Rihanny i Azealii Banks, wtedy na polskim YouTubie pojawiały się najwcześniejsze do dziś dostępne utwory Vaporwave. Żeby zachować część tropów ze zachodniego pierwowzoru, twórcy polskiego Vaporwave spojrzeli jednak nie w stronę lat osiemdziesiątych, tylko dziewięćdziesiątych. Powód był dosyć prosty. Ciężko byłoby nawiązywać do kapitalizmu, bo przed rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym w Polsce kapitalizmu po prostu nie było. Polski Vaporwave to zatem przede wszystkim zremiksowane polskie przeboje lat dziewięćdziesiątych ze szczególnym uwzględnieniem muzyki disco polo. Zresztą polskie disco też w pewnym uproszczeniu nazwać możemy kulturową adaptacją amerykańskiego disco lat osiemdziesiątych i to naprawdę zabawne, jak te wątki zniekształciły się z czasem. Najpierw w formie naiwnej kopii, a potem już jako w pełni rozwinięty, postironiczny środek wyrazu.
Zatem czemu przyglądali się twórcy polskiego Vaporwave'u? Ważnym wątkiem jest tutaj na pewno nagły kontakt z zachodnim przepychem. Niespodziewanie szarobure realia socjalistycznej Polski stały się płótnem dla kolorowej reklamy i to daje się odczuć w polskim Vaporwave. Szybko mijające migawki reklam w wakacyjnym miksie na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy autorstwa American Boya to bodaj najbardziej wyraźny tego przykład. Podoba mi się zresztą to podejście do tematu, bo nasza pamięć chyba działa na podobnej zasadzie. To znaczy pamiętamy, że no było coś tam, ale o czym to dokładnie było, to już rzadziej. I u tego samego autora znajdziemy także inny ciekawy trop. Każdy z nas ma na pewno w rodzinie kogoś, kto wyjechał do Stanów za chlebem, a wyidealizowane przekazy członka rodziny przy wigilijnym stole dawały pożywkę dla wybujałych wyobrażeń na temat amerykańskiego stylu życia. U American Boya już sama nazwa jest jawnym nawiązaniem do tej ciągoty do wszystkiego, co amerykańskie. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że wizerunek sceniczny artysty, o ile tutaj możemy o takim mówić, jest uosobieniem amerykańskiej soft power, czyli ekspansji kulturowej. Przecież współcześnie każdy nosi dżinsy i niespecjalnie zastanawia się nad ich przynależnością kulturową, bo ten rodzaj spodni jest już chyba bardziej globalny niż amerykański. No ale mogę sobie wyobrazić, że w momencie kluczowym, tuż przed otwarciem się kraju na rynek zachodni, wizerunek dżinsu czy, czy w ogóle wszystkiego co amerykańskie musiał być znacznie bardziej egzotyczny i przy tym atrakcyjniejszy. Dżinsy to oczywiście tylko jeden przykład z dostępnej nam szerokiej gamy ikonosfery polskiego vaporwave'u. Inne to oczywiście blokowiska, potańcówki, kolorowe papierki czy ortalion. No dobra, na razie wszystko to wydaje się całkiem spójne, pora więc nieco namieszać. O ile drogi skojarzeniowe w przypadku takiego klasycznego vaporwave'u są raczej jasne, to na polskim poletku mieliśmy już projekty o charakterze eksperymentatorskim. I mówię tu o Rozdzielni Chleba, kolektywie artystycznym działającym w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące osiemnastego, który na bazie wątków poruszanych przez pionierów Vaporwave tworzył swoje teksty. I od razu mówię, że szaleństwem byłoby zgłębić całość twórczości Rozdzielni w tym krótkim filmie, więc skupię się tutaj na przykładzie ZUS Wave'u. Jest to autorski dla Rozdzielni nurt, który z antykapitalistycznych wątków Vaporwave'u bierze poczucie świętości wobec wyestetyzowanej finansjery i zastępuje je klimatem zusu. Estetyka ta emuluje uczucia zbliżone do zetknięcia się z zusowską machiną przerobową. W ZUS Wave człowiek jest zaledwie wyobcowaną zmienną w nieskończonych tabelkach excelowskich, podobnie jak w mainstreamowym Vaporwave'ie, gdzie człowiek też przecież nie gra większej roli wobec silniejszych od niego praw wolnego rynku czy zestawień finansowych.
Konto, subkonto. Platforma usług Zajebioza. Zajebioza. Zajebioza.
Wreszcie chciałbym przejść do artysty, którego przypadek w ogóle zainspirował mnie do zrobienia tego filmu. Jakoś w roku dwa tysiące siedemnastym natrafiłem na album gościa o ksywie Zydoleptyk, choć może powinienem czytać to jako Żydoleptyk, mniejsza. Podobnie jak American Boy, ten artysta tworzył w oparciu o spowolnione sample piosenek sprzed dekad, jednak wzbogacał swoje utwory znalezionymi nagraniami, na przykład przemów Jana Pawła drugiego lub takimi, które, jak się domyślam, stworzył sam, korzystając z syntezatora mowy.
Nie egoizm, nie szybki sukces ekonomiczny za każdą cenę, nie praktyczny materializm.
Buduj razem z nami. Zbudujemy nową wolność.
Obecny jest tutaj także charakterystyczny dla gatunku niepokój, ale ciekawią także wątki szurskie. Żydoleptyk bowiem w swoich kawałkach nawiązuje do teorii spiskowych, chociażby do globalistów, chipowania, żydowskiej masonerii i tak dalej. A zatem jego dorobek artystyczny przypomina takiego wujka, który też wyjechał do Stanów, ale ogląda namiętnie Mariusza Maxa Kolonko. I jeżeli nie zdarzyło wam się słyszeć o Żydoleptyku, to pewnie dlatego, że jego jedyny znany mi album o tytule po prostu Polski Vaporwave był dostępny tylko przez chwilę w okolicach roku dwa tysiące siedemnastego, no i nie cieszył się wielkim zainteresowaniem. Gdzieś pomiędzy teraz a rokiem dwa tysiące siedemnastym film z albumem został usunięty i przez ten okres był Lost Media. I mówię był, bo mi udało się zachować to wiekopomne dzieło na swoim dysku Google, gdzie spoczywa od nieco ponad siedmiu lat i postaram się je wam w najbliższych dniach udostępnić. A jeżeli ciekawi jesteście, jakim cudem ten niszowy album, który w swoim czasie zdobył maks parę tysięcy wyświetleń, trafił na mój dysk, no to było to mniej więcej tak. Jakoś w tamtych latach sporo lurkowałem YouTube'a i Bandcampa w poszukiwaniu ciekawych i niszowych projektów artystycznych. Jak coś mi siadało, to z automatu to archiwizowałem. No i nie powstała z tego żadna jakaś rozbudowana biblioteka, bo znudziło mi się to po paru dniach, ale ten jeden album jakimś cudem trafił idealnie w okienku, kiedy jeszcze chciało mi się pobierać te rzeczy.
Została nam dana, przyniesiona, ofiarowana. Nie ażebyśmy ją zmarnowali, tylko ażebyśmy nią żyli i innym nieśli.
Dobra, wiem, że ten przegląd na pewno nie zawarł wszystkich albo nawet większości wartych uwagi projektów artystycznych związanych z nurtem, ale wymieniłem tutaj te, które mi najbardziej zapadły w pamięć te kilka lat temu. Ale jeżeli macie jakieś inne ciekawe przykłady, to wpisujcie je w komentarzach, a kto wie, może zrobi się drugą część. Na dzisiaj to już wszystko, dziękuję za uwagę i dobranoc.